Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, parę słów dzisiaj o sprawie deregulacji różnych zawodów. W dniu dzisiejszym chciałem się skupić na deregulacji zawodu taksówkarza, na uwolnieniu dostępu do zawodu pod tytułem taksówkarz. Straszne są generalnie, oburzenie zapanowało wśród taksówkarzy. Demonstracje grożą panowie, że zablokują Warszawę na przykład w czasie Euro, czy tam Wrocław, czy Gdańsk. Dlaczego? No wiadomo, że każdy dba o to, żeby nikt mu się nie wpierdzielał w ogródek, żeby spokojnie mógł zarabiać. Mam tą świadomość, słuchajcie, bo mam paru kolegów taksówkarzy, że zarobki taksówkarzy się zmniejszyły na przestrzeni ostatnich lat. Na tej zasadzie, żeby zarobić tyle samo, co kiedyś, muszą o wiele więcej jeździć, prawda? No wiadomo, waha droższa i tak dalej. No ale generalnie taka sytuacja dotyczy większości społeczeństwa. Jeżeli już wchodzimy w coś, co się nazywa wolny rynek, to nie należy akurat w wypadku na przykład taksówkarzy robić żadnych wyjątków. Dlaczego? Dlatego, że konkurencja wśród taksówkarzy jest czymś najlepszym dla klienta. A ja jako klient taksówek od czasu do czasu życzę sobie, żeby mógł wybierać, prawda? Żeby była ta konkurencja. Tłumaczenia taksówkarzy, dlaczego nie należy deregulować, dlaczego nie należy dopuszczać <clears throat> wszystkich do zawodu. Przykładowo. Albo na czym taksówkarz będzie mógł zaoszczędzić? Na stanie technicznym samochodu. I co, chcesz pan, żeby wozić pana jakimś rupieciem, gratem i tak dalej? No, <laughs> kurwa. Takie tłumaczenie to już samo świadczy źle o osobie, która je wypowiada, bo do taksówkarza należy dbanie o swój warsztat pracy i o to, żeby ten warsztat w pracy był sprawny. Wszystko na temat. Druga sprawa. A panie, bo wtedy będą jeździć przewozy osób i pojedziesz pan samochodem, zapłacisz pan za 5 km 500 zł, bo tam małym druczkiem będzie coś napisane. No, jak klient jest kretyn i nie umie czytać, albo nie jest kumaty, no to zapłaci tyle.
Ja kiedyś mi się zdarzyło coś takiego, że wsiadłem do taksówki licencjonowanej, nie do przejazdu osób. To było w tą zimę, co były to takie burze śnieżne zajebiste. Wsiadłem do taksówki <clears throat> i słuchajcie, spieszyłem się, żeby odebrać dzieciaka z przedszkola, gdyż cała komunikacja stała w Warszawie, ledwo się dostałem z miasta. No już tutaj w moich okolicach wsiadłem do taksówy i jedziemy. No ja patrzę, a gość tam kurna maksymalną taryfę, nie pamiętam, czwartą, piątą czy dziesiątą taryfę ma włączoną. Pytam się, mówię, a z jakiej okazji ta taryfa? A gość, no bo warunki pogodowe są takie. Wiecie, próbował mnie wkręcić, no. On mówi, proszę pana, ja sobie sam ustalam taryfę. Ja mówię, nie kurwa mać. Jak to sam? Zapłaciłem mu tyle, ile płaciłem zwykle na tej trasie, na tym kursie. Ani grosza więcej. Groził mi policją, no go zabiłem śmiechem po prostu. I tutaj dochodzimy do kolejnego argumentu ze strony taksówkarzy. Bo taksówkarz musi być profesjonalistą. Proszę was. Ile razy... Ja bardzo dobrze znam Warszawę. Warszawę znam jak własną kieszeń. Znam większość ulic warszawskich, większość przejazdów, większość... No praktycznie znam Warszawę jak własne podwórko. Ile razy mnie taksówkarze próbowali wozić jakimiś dziwnymi trasami. Ile razy ściemniali, że gdzieś tam jest korek czy coś, podczas gdy ja również natężenie ruchu w Warszawie bardzo dobrze znam. Ile razy próbowali mnie wkręcać, to się w pale nie mieści. Tak samo jeżeli chodzi o <laughs> już sławne przejazdy, jeżeli człowiek jest po kielichu. Nie wiem, czy zauważyliście kiedyś z tym, że z reguły od razu taksówkarz robi, podkręca ogrzewanie, zamyka szyby i czeka. Jest. Puh. Pacjent zaśnie, to wtedy kurna na orbitę jedzie, taksówkarz rusza. I wozi klienta. O tym mówili mi moi koledzy, którzy są taksówkarzami wieloletnimi, to nie to, że są jakieś gnojki, to są goście, którzy po 20 lat na taksówkach jeżdżą. Mówili, że to standard jest, to wtedy sobie dorabiają w ten sposób. Niech mi tu nikt nie mówi o profesjonalizmie. Wolny rynek i koniec, no. A jeżeli... Rozumiem, że płaczą taksówkarze, albo licencja, albo egzaminy. Dobra, niech będzie. Musi taksówkarz zdać, przykładowo uzyskać licencję, czyli muszą sprawdzić go psychotechnicznie, badania, plus na przykład to, czy nie jest karany. I wszystko na temat. Egzamin ze znajomości miasta? Proszę Was. W dobie GPS-ów, ja wiem, że GPS-y są zawodne, ale w dobie GPS-ów i w dobie tych wszystkich zmian, rozbudowy i tak dalej, nie zliczę, ile razy ja taksówkarzowi mówiłem, gdzie jaka ulica jest w Warszawie. I to nie młodemu taksówkarzowi, tylko staremu. I to miał być profesjonalista?
Stan techniczny samochodów to samo. Czasami się wsiądzie do samochodu, gdzie wisi licencja jak w, a jebie z czynami, kurna, syf, brud, smród i ubóstwo. Wysiadam z takiej taksówki, idę do tej, w której jest czysto. I na tym polega konkurencja. Co to ma być, kurna? Kasta taksówkarzy? Jeżeli tak, to niech ta licencja kosztuje, kurna. Jeżeli chcą deregulację, niech się zgodzą na przykład na to, że za licencję będzie się płacić na przykład tak jak w Nowym Jorku. 100 tysięcy dolarów na przykład za licencję. I wtedy rzeczywiście goście, którzy... A, i wtedy pewnie ograniczyłaby się liczba taksówek. Wtedy by naprawdę byli zafascynowani pracą profesjonaliści i kolejliby kasę. Nie byłoby konkurencji, by było za kilometr 28 zł na przykład. No. Żeby było ciekawe, jak ja do siebie tutaj, gdzie mieszkam, parę lat temu zamawiałem taksówkę, to przyjazd taksówki <clears throat> tutaj z parę kilometrów, to jest tam z 7 kilometrów może wszystkiego. Do mnie to wynosił około 9 do 10 zł, żeby stąd gdzieś dalej ruszyć, bo u mnie się płaci za dojazd taksówki pod miejsce zamieszkania. Teraz ja muszę zapłacić już 20 zł. Bo zawsze jest jakieś pierdzielenie, albo to, albo mnie się nie opłaca tu przyjeżdżać, albo to, albo sram to. To ja sram na coś takiego. Niech uwolnią rynek, sobie będę wybierał, a taksówek jest u mnie bardzo mało. Niech uwolnią rynek, ja będę sobie wybierał wtedy to, kto jest tańszy. Będę miał swojego pana Marka, tak jak ma Suchy z Gdańska. I pan Marek będzie mnie woził, jeżeli będę odczuwał taką potrzebę. No i wszystko na temat. Dziękuję.